Historia na wakacjach.
Historia kołem się toczy, jesteśmy w Toszku, ale czy Państwo w ogóle wiedzą i czy Państwo się zastanawiali, dlaczego zamek w Toszku? Skąd ten Toszek? Pani Basiu, proszę nam tu opowiedzieć, bo z panią Barbarą Skawińską wciąż rozmawiamy. Pani Basia dzieli się z nami legendami, wszystkimi tajemnicami tego zamku i tu też jest podobno piękna legenda.
Piękna, oczywiście tak jak wszystkie e, wcześniejsze legendy, e, niezwykła, bo proszę sobie wyobrazić, no właśnie, skąd ten zamek i skąd ten Toszek u podnóża Zamku Toszeckiego. A jak to mówi legenda, było to prawdopodobnie tak dawno temu, w miejscu, w którym się teraz znajdujemy, miejsce to porastał gęsty las. Do lasu tego wraz ze swoją świtą wybrał się książę opolski na polowanie i kiedy tak już porował, polował jeden dzień, drugi, na trzeci dzień postanawia wracać z powrotem do Opola. Usiadł pod dębem i odpoczywał, ale w pewnej chwili usłyszał jakieś szumy, szmery dochodzące gdzieś od strony lasu. Otwiera oczy, no i dzik biegnie w jego stronę. Przerażony, nie wiedział, co ma robić, ale w tym momencie uratował mu życie jego wierny przyjaciel, a więc pies, który wabił się właśnie Toszek. To Toszek stoczył straszliwy pojedynek z dzikiem, walczył dzielnie, ale niestety zginął w tym pojedynku i na tę cześć książę opolski kazał w tym miejscu wybudować zamek. Jak opowiadała Sandra, najpierw był drewniany. Wybudować zamek, a u podnóża zamku powstało małe miasteczko właśnie na cześć pieska nazwane Toszek. Tak się stało i tak jest po dzień dzisiejszy.
Aż chciałoby się rzec, ach, cóż to był za pies?
Cudowny pies Toszek, niezwykły, cudowny pies, dlatego my też e, z racji tego, że chcemy oddać cześć temu pieskowi toszeckiemu, e, na dziedziniec zamkowy można wchodzić e, z psami. Zapraszamy serdecznie. Oczywiście nie zapomnijcie Państwo posprzątać po swoich ulubionych pupilach.
Ach, to obowiązkowo. Ale pani Basiu, my tak dzisiaj od rana zachęcamy, zachęcamy, to może pani jeszcze tutaj dołączy do tych naszych pozdrowień, do tego wszystkiego, żebyśmy jeszcze przyciągnęli naszych słuchaczy.
Oczywiście, proszę Państwa, my Państwa bardzo serdecznie zapraszamy. W ostatnim wejściu zaprosiłam Państwa i w sobotę na cudowny koncert o godzinie dziewiętnastej. W niedzielę zaprosiłam Państwa na cudowne, kolorowe, niezwykłe wydarzenie dla dzieci. I chciałabym bardzo serdecznie podziękować dzisiaj w imieniu pana dyrektora Artura Czoka. Chciałabym podziękować Państwu, radiu, Państwu widzom i słuchaczom tego radia. Proszę Państwa, a ja chciałabym też bardzo żeby powiedzieć też o naszych koleżankach i kolegach, którzy pracują tutaj na Toszeckim Zamku. No więc musimy pamiętać przede wszystkim o naszym dyrektorze, panu Arturu, Arturowi Czoku, o panu Arturze, tak, o panu Arturze Czoku, przepraszam.
Panu Arturze Czoku.
Pozdrawiamy serdecznie panią Bernadetę, panią Agatę, panią Sandrę, cudowne panie z biblioteki, naszą ekipę z kawiarni, naszą obsługę całą, nasze cudowne panie sprzątaczki. Serdecznie wszystkich pozdrawiamy, bo to ci wszyscy ludzie tworzą cudowny zamek w Toszku. To dzięki tym ludziom zamek funkcjonuje. A na koniec chciałam bardzo serdecznie po, pozdrowić naszą mamę, mamę Adasia i mamę Aluni, czyli panią Kasię Prawda. Nie ma jej z nami, na pewno by z Państwem porozmawiała jeszcze o wielu ciekawych projektach, które tutaj odbywały się na zamku w Toszku, opowiedziała. No ale jeżeli Państwo chcecie zobaczyć, co my tutaj mamy, bo powiem Państwu, mamy piękny ogród, więc kto...
Tak, proszę zobaczyć na YouTubie. Proszę zobaczyć.
Tak, proszę Państwa, koniecznie przyjedźcie, zobaczcie zamek w Toszku. Zapraszamy do wieży zamkowej. Tam opowiada cudowną historię i cudownie opowiada przewodnik i przewodniczka. W weekendy zapraszamy serdecznie. A jeżeli, tak, tak, tak.
Pani Basiu, no właśnie, bo to tak na słowo uwierzyć, to się to czasami nie da.
No właśnie, no właśnie. Dlatego, proszę Państwa, jeżeli przyjedziecie do nas na Toszecki Zamek, to my proponujemy dwa rodzinne wejścia do zamkowej wieży. E, przyjedźcie, w wieży zamkowej zostaniecie oprowadzeni. To taki nasz zamkowy prezent. E, serdecznie zapraszamy.
Ja mogę tylko powiedzieć jedno, jeżeli Państwo tu przyjadą, to tak jak my zostaniecie ugoszczeni po królewsku, iście z należytymi honorami, także zapraszamy do konkursu, a my się żegnamy, idziemy szukać tej pięknej damy, może, może nas też tutaj przywita, a jak nie, to tą kaczkę weźmiemy i ją jakoś taka zanęcimy, także
Dokładnie. A może z Państwem spotkamy się, kiedy jutro przyjedziecie na koncert albo w niedzielę na wydarzenie.
i będziemy razem tańczyć.
Tak jest, zapraszamy.
Także my się żegnamy i do usłyszenia, dziękujemy.
A Państwu jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Dziękujemy bardzo i przypomnę, mogą Państwo do nas teraz zadzwonić, żeby zdobyć te dwa bilety, dwie wejściówki na zamek w Toszku. Czekam.